Witam serdecznie wszystkich widzów tajemitów. Jest to nasze ostatnie spotkanie w tym roku, który nie należał do najlepszych. Pytaliście się nas, dlaczego nie zabieramy głosu w tak ważnych sprawach jak pandemia. Otóż wyszliśmy z założenia, że tego słowa jest tak wiele, iż nie będziemy go powielali w naszych filmach. A mądrzy widzowie wiedzą, o co w tym wszystkim chodzi. I niepotrzebne jest pokazywanie palcem, kto zawinił i dlaczego teraz trwa akcja zabawy z naszym DNA. Gdyby nikt i nic nie wiedział o tym, co ma nastąpić, to w 2019 roku papież nie apelował, by o spędzenie świąt razem, gdyż jak to określił, są to ostatnie normalne święta Bożego Narodzenia. No ale jest czas na smutki i jest czas na zabawę, a 31 grudnia i 1 stycznia takim czasem właśnie jest. My życzymy Wam w starym roku szampańskiego humoru i dotrzymania w sile do 24 w nocy oraz niewyczerpalnych sił na zabawę po 24, czyli 1 stycznia 2021 roku. Aby godnie zakończyć ten rok 2020, przygotowaliśmy dla Was film, który może świadczyć o tym, że cała cywilizacja sumeryjska wyginęła na skutek tajemniczej chmury ziejącej zabójczym wiatrem. Wielu sympatyków zakazanej archeologii twierdzi, że jak nic chmura musiała być radioaktywnym opadem albo po katastrofie statku kosmicznego zasilanego energią atomową, upadkiem asteroidy, wybuchem wulkanu lub konfliktem nuklearnym. Pod koniec trzeciego tysiąclecia przed naszą erą nastąpił gwałtowny koniec wielkiej cywilizacji sumeryjskiej. Jej nagły upadek był opłakiwany w licznych tekstach lamentacyjnych, które zostały odkryte przez archeologów. Teksty przypisywały katastrofę złemu wiatrowi, który wiał z zachodu, od strony Morza Śródziemnego, a dokładniej śmiertelnej chmurze, która spowodowała straszliwą śmierć wszystkich żywych istot, ludzi i zwierząt. Zjadliwa chmura była odpowiedzialna za usychanie roślin i zatrucie wody. Dzisiaj nie trudno wyobrazić sobie odpowiedzialne siły za powstanie takiej chmury. Cofając się wstecz, wiadomym jest, że było kilka przeciwstawnych klanów Anunnaki, które rywalizowały między sobą o rozszerzającą się władzę na Ziemi. Znany archeologom tekst The Erra Epos, który opisuje łańcuch wydarzeń, które ostatecznie doprowadziły do użycia niszczycielskiej broni terroru między przeciwstawnymi klanami Anunnaki, wyjaśnia niejako nagły upadek rozpędzającej się jak pospieszny pociąg cywilizacji Sumerów wspieranej przez tych, którzy przybyli z nieba na ziemię.
Kiedy przeanalizowano opisy broni w Erra Epos oraz w tekstach lamentacyjnych, archeolodzy oraz Zacharia Sitchin doszli do wniosku, że bronią terroru, która była prawdopodobnie odpowiedzialna za zniszczenia cywilizacji sumeryjskiej, była broń nuklearna. Broń ta została wykorzystana m.in. do zniszczenia kosmodromu, który wówczas istniał na półwyspie Synaj, oraz niektórych grzesznych miast, takich jak Sodoma i Gomora. Chmura jądrowa została następnie przeniesiona przez dominujące wiatry na wschód, powodując śmierć i spustoszenie na ziemiach między Imperium Sumeru i Akadu. Oprócz twierdzenia, że broń jądrowa została po raz pierwszy użyta na Ziemi, nie w latach 40. XX wieku w Hiroshimie, ale tysiące lat wcześniej na Bliskim Wschodzie, współczesna archeologia wskazała również datę 2024 rok przed naszą erą. Tym razem nie obeszło się bez naukowego potwierdzenia tej jakże niesamowitej historii. To, że cywilizacja, która wyrosła w Sumerze około 3800 roku przed naszą erą, osiągając niezrównane wyżyny za czasów ostatniej dynastii, trzeciej dynastii z Ur, miasta Abrahama, dobiegła gwałtownego końca pod koniec trzeciego tysiąclecia przed naszą erą, było akceptowalnym i dobrze udokumentowanym faktem. Pewne było również to, że koniec był nagły i niespodziewany. Potrzeba było do rozwiązania zagadki tylko wyjaśnienie, jak i co było przyczyną nagłego upadku cywilizacji. Praktycznie z tygodnia na tydzień. Od 1999 roku archeolodzy i uczeni specjalizujący się w Bliskim Wschodzie zaczęli dostrzegać coraz więcej dowodów na to, że upadek Sumeru i Akadu, północne rozszerzenie Sumeru, zbiegło się z nagłą zmianą klimatu. Umocniły to wstępne badania przeprowadzone przez Harveya Weissa i Timothy'ego Weiskela z Harvard University, zostało wzmocnione późniejszymi badaniami Kalena z Lamont Earth Observatory of Columbia University, University of Utah oraz Institute für Geowissenschaften Niemcy. Opierając się na badaniach niewyjaśnionej suchości i nawiewanych przez wiatr burz pyłowych i datowań radiowęglowych, uczeni tych znakomitych uczelni donieśli, że ich odczyty wskazywały na to, iż nagła zmiana klimatu nastąpiła 4025 lat temu, plus minus 125 lat. Teorie oraz przeprowadzone badania dowodowe, jak też wcześniejsze badania uniwersyteckie dotyczące zmian klimatycznych, odnoszące się do warunków klimatycznych, do powstania i upadku cywilizacji w Starym i Nowym Świecie, zostały podsumowane w dużym opracowaniu opublikowanym w prestiżowym czasopiśmie Science w numerze z 27 kwietnia 2001 roku.
Badania, których autorem jest Peter Menocal z Obserwatorium Ziemi na Uniwersytecie Columbia, zwrócił szczególną uwagę na osadowe pozostałości, tefry, fragmentarycznego materiału powstałego w wyniku erupcji wulkanu, niezależnie od składu, rozmiaru fragmentu czy mechanizmu osadzenia. W tym wypadku charakterystyczne fragmenty skał potwierdziły datę 4025 lat przed naszą erą. Te ostatnie badania oparte na dowodach geologicznych dotyczących tefr mają podwójne znaczenie. Podczas gdy poprzednie badania mówiły o pyle unoszonym przez wiatr, te ostatnie skupiają się na materiale zwanym tefra. Kiedy wulkan wybucha, czasami wyrzuca do atmosfery materiał taki jak fragmenty skał. Ten materiał jest znany jako tefra i jak już mówiliśmy, nie odgrywa tutaj rolę mechanizm osadzania wyrzutów wulkanicznych. Te wypalone kawałki poczerniałej skały przypominającej żwir najczęściej spadają w pobliżu źródła wulkanicznego, ale cząsteczki podobne do popiołu mogą być przenoszone przez dominujące wiatry na wiele mil i mogą pozostawać w powietrzu przez ponad rok. Obszar półwyspu Synaj, na którym znajdował się zniszczony port kosmiczny, jest rzeczywiście pokryty do dziś z podobnymi do grobowych wypalonymi poczerniałymi kamieniami. Ale jak wiadomo, na półwyspie Synaj nie ma wulkanów, co czyni tajemnicą źródło naniesionego przez wiatr pyłu. Ale czy na pewno? Skoro jest pył, a nie ma wulkanów, skoro historia mówi o chmurze niszczącej wszystko, to czy nie mamy tutaj do czynienia z chmurą radioaktywną? Jedynym wytłumaczeniem dla tych połamanych i poczerniałych kamieni na Synaju i zniszczenia przez śmiercionośny wiatr w Mezopotamii może być opowieść Erra Epos, na wskroś odzwierciedlona w biblijnej opowieści o totalnym zniszczeniu przez nieznaną siłę o wielkiej energii miast Sodomy i Gomory. To nie była erupcja nieistniejącego wulkanu, lecz broń nuklearna. Wskazywać na to mogą też zeszklone tafle piachu spotykane w różnych tajemniczych miejscach nie tylko na pustyni, ale i w górach. Jakby na potwierdzenie tego, że broń nuklearna w starożytności jest elementem codzienności, podobnie jak dzisiaj, mamy w Indiach pewne miasto, gdzie promieniowanie sprzed tysięcy lat jest nadal tak intensywne, że obszar ten jest bardzo niebezpieczny. Warstwa ciężkich popiołów radioaktywnych w Delhi, Indie, obejmuje obszar 3 mil kwadratowych, 10 mil na zachód od Jodhpur. Naukowcy badają miejsce, w którym budowano osiedle mieszkaniowe. Od jakiegoś czasu ustalono, że na budowanym terenie występuje bardzo wysoki wskaźnik wad wrodzonych i nowotworów. Poziomy promieniowania odnotowano tam na tak wysokich wskaźnikach, że rząd Indii otoczył ten teren kordonem. Zatrudniono najlepszych archeologów i zwieziono najlepszy sprzęt, zarówno lekki, jak i ciężki. Po pewnym czasie, gdy ruszyły prace, naukowcy odkryli starożytne miasto.
Odnalezione w nim dowody wskazują na mający w nim miejsce wybuch atomowy sprzed tysięcy lat w granicach od 8 do 12 tysięcy lat przed naszą erą, który zniszczył większość budynków i prawdopodobnie zabił 500 000 ludzi. Jeden z badaczy szacuje, że użyta bomba atomowa była mniej więcej wielkości tej zrzuconej na Japonię w 1945 roku. Mahabharata jasno opisuje katastrofalny podmuch, który wstrząsnął kontynentem. Jak pisze święty tekst. Pojedynczy pocisk naładowany całą mocą we wszechświecie. Rozżarzona kolumna dymu i płomieni tak jasna jak 10 tysięcy słońc wzniosła się w całej swej okazałości. To była nieznana broń, żelazny piorun, gigantyczny posłaniec śmierci, który spalił całą rasę. Zwłoki były tak spalone, że nie można ich było rozpoznać. Ich włosy i paznokcie wypadły, ceramika pękała bez wyraźnej przyczyny, a ptaki zbladły. Po kilku godzinach cała żywność została zainfekowana. Aby uciec przed tym ogniem, żołnierze rzucili się do rzeki. Ta starożytna bitwa jest opisana w Drona Parva, części Mahabharaty. Fragment mówi o walce, w której eksplozje ostatecznej broni dziesiątkują całe armie, powodując, że tłumy wojowników z rumakami, słoniami i bronią są unoszone, jak gdyby były to suche liście drzew, mówi Ganguly. Zamiast chmur w kształcie grzyba, pisarz opisuje prostopadłą eksplozję z kłębiącymi się chmurami dymu jako kolejne otwory gigantycznych parasoli. Są komentarze na temat skażenia żywności i wypadania włosów ludzi. Kiedy poszukiwacz i badacz spotyka się ze wszystkimi starożytnymi tekstami mówiącymi o sile jaśniejącej jak 10 tysięcy słońc, jej wybuchu oraz efekcie końcowym, wie, że mówi się o bombie atomowej. Problem tkwi jednak w tym, że mimo iż podobne teksty odnoszą się do Sumeru czy też Półwyspu Synaj, nie ma na to konkretnych i oficjalnych stwierdzeń, choć w przypadku sumeryjskich tekstów lamentacyjnych badania bezwzględnie potwierdziły, że nagły upadek cywilizacji Sumerów mógł być spowodowany wojną atomową między frakcjami Anunnaki, a raczej jej skutkami, lub przez brak przewidywania skutków niszczycielskiej eksplozji mającej na celu zacieranie technologicznych śladów obecności innej cywilizacji na Ziemi. Patrząc na to wszystko z góry, wykształcony współczesny człowiek śmiało może powiedzieć, że bomba atomowa z 1945 roku to tylko powielenie technologii, która już dawno tutaj na Ziemi miała swój czas i przeminęła. Dlaczego? Być może odpowiedzi należy szukać wśród mieszkańców wewnętrznej Ziemi, Ariów, którzy jasno i wyraźnie powiedzieli, że technologia atomowa nie jest przewidziana dla nas. A to, że ją mamy, może być działaniem szaraków, którzy dali nam do ręki odbezpieczony granat, traktując ludzi jak przysłowiowe małpy.
Dziękujemy za uwagę. Temat warto przemyśleć, ale może jutro, gdyż dzisiaj już czas na sylwestrową, a później noworoczną zabawę. Do siego roku, tajemitonauci.